Pierwszy trener Janusz Białek. Trenerze, na jakim etapie są przygotowania zespołu do rozgrywek drugiej ligi do rundy wiosennej?
Jesteśmy praktycznie na końcu pierwszego miesiąca przygotowań. Dzisiaj już środa, jesteśmy po treningu, czyli został czwartek, piątek tak naprawdę. Jeśli chodzi o pracę, mija pierwszy miesiąc. Mogę powiedzieć, że wszystko przebiega zgodnie z kalendarzem, zgodnie z naszymi założeniami. Jeśli chodzi o przygotowania, wkraczamy tak naprawdę w okres, gdzie będziemy grali sparingi i to praktycznie w układzie trzydniowym, czyli w środy i soboty, z przeciwnikami generalnie z pierwszej ligi, czyli z zespołami, które jakby gonimy, jakby wyznaczają drogę nam i będziemy po tych sparingach na pewno dużo, dużo mądrzejsi. Natomiast na dzień dzisiejszy udało się zrealizować wszystko, co sobie zaplanowaliśmy. Obiekty mamy tutaj wspaniałe, możliwości treningowe no wręcz nieograniczone, także można w samych superlatywach tylko o naszej bazie i o tych warunkach treningowych, jakie mamy, mówić. Troszkę zmian w zespole, na pewno troszkę jesteśmy no i zawiedzeni, ale oczywiście rozumiemy taki krok. Kapitan naszego zespołu Duda odszedł, zdecydował się po kilku latach pobytu w Stali Mielec przejść do Puław. Na pewno tutaj, jeśli chodzi o warunki finansowe, nie byliśmy w stanie go zatrzymać i to rozumiemy. No takie jest życie. Inaczej żyje się w Warszawie, inaczej żyje się w Mielcu, więc nie ma co dalej na ten temat dyskutować. Dziękujemy mu za tutaj wkład pracy, nawet w tą pierwszą rundę, przypomnijmy sobie, był wyróżniającym się zawodnikiem i czołowym zawodnikiem naszego zespołu. Także życzymy wszystkiego najlepszego w nowym klubie. Przyszli do nas na ten moment czterej nowi zawodnicy. Szymon Sobczak, zawodnik z pierwszej ligi, napastnik, Przemysław Lech, również z pierwszej ligi, defensywny pomocnik, zawodnik, który może grać na wszystkich pozycjach praktycznie powiedzmy przy zadaniach defensywnych i liczymy, że wypełni tą lukę, która powstała po odejściu Dudy. Marek Kozioł, bramkarz, wiadomo, mieliśmy tylko liberę w pierwszej rundzie. Wiadomo było również, czym to grozi. Przekonaliśmy się o tym tak już fizycznie. Kontuzja, nie mógł grać w meczu z Rowem Rybnik, musiał wystąpić junior. Nie powiem, że Broń Boże, są jakieś zastrzeżenia do juniora, no ale na pewno w momencie, kiedy tworzy się dobry zespół, kiedy chce się osiągać coraz lepsze wyniki, rywalizacja na tej pozycji jest również potrzebna. Przyszedł Marek Kozioł, zawodnik, który ma nawet dwa mecze w Ekstraklasie rozegrane w Zagłębiu Lubin, czyli powinna to być wzmocnienie tej pozycji bramkarza. No i oczywiście rywalizację, podnieść rywalizację tutaj w bramce. No oraz młody chłopak z JKS Jarosław, Paweł Oziębło, młodzieżowiec, który jest jeszcze półtora roku młodzieżowcem. Musimy o tym pamiętać, ponieważ regulamin nakłada na nas obowiązki wystawiania w tej chwili dwóch młodzieżowców i stąd młody chłopak, interesowała się nim Cracovia. Cieszymy się, że zdecydował się wybrać naszą ofertę, przyjść do nas. Myślę, że to też jakiś taki plusik dla naszej tu pracy, tego co robimy, co tworzymy, jak wyglądamy na zewnątrz, że to jest ciekawa propozycja. Co do sparingów, no zaczynamy pierwszy sparing z naszym tutaj i przyjaciółmi, i odwiecznym rywalem ze Stalową Wolą w sobotę, także tradycyjnie i myślę, że patrząc na to, co robimy, patrząc na to, czym dysponujemy, chcielibyśmy jeszcze przez jakiś czas dawać wszystkim szansę. Także wszyscy zawodnicy będą nie tylko przez nas tutaj oceniani i będą mieli możliwość zaprezentowania się, ale również i przez dziennikarzy, przez kibiców. I te ostatnie mecze, szczególnie ten ostatni mecz, który będziemy grali na wyjeździe z GKS-em Katowice, będzie to już taki kompletny sprawdzian, ostatni sprawdzian przed pierwszym meczem ligowym, który wypada 5 marca na naszym obiekcie i będziemy, myślę, i dobrze przygotowani i dysponując lepszym składem niż było to na jesieni. Może nie chodzi mi akurat o pierwszą jedenastkę, ale na pewno o bezpośrednie zaplecze, bo mając na uwadze ich i będąc, powiedzmy, na tym etapie, gdzie chcemy się rozwijać, chcemy grać jeszcze lepiej, jeszcze efektowniej, jeszcze więcej kibiców przyciągać na stadion. Na pewno ta runda jesienna pokazała, że, a szczególnie ostatnie mecze, że rzeczywiście zawodnicy dość ciężko to znosili i była troszkę naszym zdaniem za mała konkurencja w zespole, że no ci zawodnicy jakby nie czując tego oddechu na plecach konkurenta, no, pozwalali sobie może na zbyt długie przestoje. Zmieniliśmy to, zmieniliśmy podejście do tej naszej kadry, tą strategię do prowadzenia zespołu. Myślę, że ta rywalizacja powinna każdemu zawodnikowi, przepraszam za wyrażenie, ale takiego kopa sportowego również dać, bo tutaj słabsza dyspozycja w jednym, drugim spotkaniu może spowodować to, że ktoś będzie na tej przysłowiowej ławie musiał usiąść. Także spokojnie, konsekwentnie, no może jeszcze wspomnę tutaj o Sebastianie Łętosze, który wczoraj miał zabieg. Znają panowie, wszyscy znają te kłopoty, jakie miał zdrowotne. Bardzo dobre informacje, wszystko jest pod kontrolą, w porządku. Mamy nadzieję, że nic się nie będzie działo, że zawodnik no, ma miesiąc w tej chwili na powrót do pełnej dyspozycji, do pełnej zdrowia po tym zabiegu i nie przewidujemy jakichś wielkich problemów, a czym jest Łętocha dla naszego zespołu, pokazały szczególnie pierwsze mecze. W pewnym momencie był królem strzelców tej drugiej ligi i był tym zawodnikiem, na którym skupiał się wzrok przeciwnika. Mam nadzieję, że wróci i będzie co najmniej tak samo dobrze się prezentował jak w tych pierwszych meczach rundy jesiennej.
Panie trenerze, jeszcze na koniec wzmocnień. Jest testowany młody obrońca stołecznej Legii. Takie są informacje, czy to jest temat żywy, aktualny, czy jeszcze macie w zanadrzu zarówno tego zawodnika, jak i ewentualnie poszukiwania wzmocnień linii defensywnej.
To znaczy na pewno potrzeby są zawsze większe niż możliwości. My przyjęliśmy strategię podobną, tak jak pan prezydent mówi, że nie stać nas na szaleństwa, musimy iść swoim jakąś wyznaczoną drogą. Taką obraliśmy już na rundę jesienną i uważam, że ona się w 100% sprawdziła. Nie bez znaczenia również jest podobnie przyjęta strategia na wiosnę. I myślę, że ci zawodnicy, którzy do nas trafili, to jest i tak myślę, że ponad nasze możliwości chyba, bo gdyby za tych zawodników musielibyśmy zapłacić, no byłby to ogromny problem. Natomiast udało nam się pozyskać, myślę, że dzięki postawie drużyny na jesieni i osiągniętemu wynikowi, udało nam się tych zawodników pozyskać za naprawdę bardzo, bardzo skromne środki. Z tego względu, że każdy z zawodników, który przychodził, mówił, że po prostu to on chce grać w Stali Mielec. To nie tylko to, że my chcieliśmy ich pozyskać, ale że oni tu chcą, widzą, jak się pracuje z młodzieżą, jak się pracuje z młodymi zawodnikami. No my jesteśmy najmłodszym zespołem w drugiej lidze. I to działa. Działa na wyobraźnię zawodników młodych, zawodników, którzy mają problemy w swoich obecnych, macierzystych klubach. Przyjęło się, ja zawsze powtarzam, że jesteśmy taką małą Odrą Wodzisław Ekstraklasy, my drugiej ligi w tej chwili, ale to pozwala nam funkcjonować, to pozwala nam żyć i tak jak widać po Bartku Nowaku, który no, przez ten rok czasu, jak u nas jest, zdobył sobie sympatię i zaufanie <clears throat> kibiców.
Kolejni zawodnicy chcą dokładnie tym samym śladem i torem podążyć. No myślę, że tu też muszę powiedzieć o nowym kapitanie, który no, przyszedł tutaj chyba w trzeciej lidze, czy jeszcze w trzeciej lidze i okazuje się, że zamienił Kielce na Mielec i do dzisiaj twierdzi, że jest to dobra jego decyzja. Tu znalazł swoje miejsce. No pewnie, że tak jak każdy chciałby grać jak najwyżej, ale być może, że to powoduje, że pcha tą drużynę do przodu, że ma znaczący wkład w te wyniki i wykorzystując te i umiejętności, i te chęci, tą motywację zawodników, udaje nam się stworzyć fajny zespół, osiągający fajne wyniki. Mam nadzieję, że będzie się dalej rozwijał, że te wyniki będą jeszcze lepsze, a do nas dalej będą ci zawodnicy pukać i stanowić o sile naszego zespołu.
Czyli de facto ten zawodnik młody ze stołecznej Legii, który tam powiedzmy w tej młodej ekstraklasie grywał sobie, czy tam na zapleczu, on nie będzie brany pod uwagę.
To trudno powiedzieć. Wie pan, regulamin wymusza na nas grę co najmniej dwóch młodzieżowców przez całe spotkanie. Są choroby, kontuzje, są obniżki formy. No trudno, żebym ja dzisiaj założył i zakładał wystawienie składu od najmłodszego zawodnika. To dopiero wyjdzie w trakcie, ale ja bym powiedział tak, my nie wzięliśmy żadnego zawodnika tutaj do nas tylko do nauki, ale widzimy w nim jakiś potencjał. Jeśli rozmawiamy o powiedzmy tym zawodniku z Legii, no to jest typowo lewonożny zawodnik, a sami panowie wiecie i przepraszam i panie również, że nawet reprezentacja Polski ma problem z na przykład lewym obrońcą, czy takim nominalnym lewym pomocnikiem. Oczywiście tam ktoś gra, ale że nie jest już lewonożny, no to wszyscy o tym dokładnie wiemy. Także chłopak pochodzi z naszego regionu, z Podkarpacia, po prostu trafił do szkoły w Warszawie, 3 lata szkolony. To uważam, że Legia, przepraszam za wyrażenie, ale byle kogo nie bierze, czyli jakieś tam sprawdzenie było. 3 lata szkolenia w Akademii w Legii, no, powoduje swoje i na pewno uznaliśmy, że to jest zawodnik, który u nas może się spełnić, rozwinąć, czy odwrotnie, najpierw rozwinąć, później spełnić, mieć satysfakcję z gry, a nam oczywiście przysparzać dużo radości. Także nie jest to chłopak z innego końca kraju, ale jest to chłopak z Podkarpacia i cieszymy się, że właśnie też wybrał taką, a nie inną drogę, bo mógł rzeczywiście wybierać też trochę inaczej.